To jest lama, lamus. Nie będę, nie będę. Nie będę face to face'a. To stań przed nim.
Tylko chociaż tylko z dystansu nawet.
Nie, no ja nic, stary, przecież wiesz, stary, Kira.
Proszę o muzykę, proszę o muzykę, jeżeli macie.
No to mnie nie odpychaj. No co, kurwa, mele już patrzysz, patrzysz.
Co, co?
No, sobie mele zbiera, spierdalaj, stary.
I do kamer, panowie, do kamer.
Gdzie on jest?
Jutro historyczny pojedynek. Jacek Murański, Arkadiusz Tańcula w klatce rzymskiej. Dziękuję wszystkim za program. Zapraszam na famemma. Dziękuję wszystkim. Zapraszam na famemma.tv. Kupujcie pay-per-view. Mówił do was Boxdel. Ze mną był Arek i Jacek. Trzymajcie się.
Dziękujemy.
I